Jak zapewne Państwo wiecie, w Polsce mamy przeważające wiatry z zachodu. Dlatego łodzianie bardzo lubią wszystkie osiedla znajdujące się w zachodniej części miasta. I właśnie w takim mieszkaniu jesteśmy, na ulicy Pienistej, nowe osiedle, bezpieczne, teren zamykany. A samo mieszkanie, trzy pokoje, około 70 metrów, wyposażone, wykończone, gotowe do zamieszkania od zaraz. Do tego fajny, duży balkon, wystawa okien na zachód, więc widno i słonecznie, wokół cisza i spokój, tereny rekreacyjne, no i oczywiście fantastyczny, szybki dojazd do centrum. Zapraszam, pooglądajmy razem.